Widzowie, z tej strony Kajet. Dzisiaj będzie konkurs o tego Esoka. Więc możecie pisać hashtag szkoła i będzie git. Albo hashtag 9. O, to dziewiątka. Ale dzisiaj możecie mi w sumie dawać jakieś mocne brainrotciki. Jak chcecie, to nie zmuszą was, ale chciałbym zrobić tego dragonka. Cookie Ketupat Brosa mam, bo miałem ketupatka i ten. To jest No My Hot Potatoes. Pipi Kiwi. O, taco baza. Taco bazę będę miał. Pokażę wam ją, gdy będę ją miał. Mamy tu duldule. I ja bym zrobił. Ja zrobię i sfuzuję jakieś mocne sekreciki. Na przykład cztery sekreciki jakieś tam się znajdą i sfuzuję. Dzisiaj ogłoszenie, widzowie, że będzie, że sami miał dodać nową limitkę Get Tito. I właśnie ogłosił już chyba ją 3 tygodnie albo 2 tygodnie temu. Albo nawet 4. 4 akurat nie. I ona się do teraz jeszcze nie pojawiła. Czy on w ogóle ją doda? No chyba ona się... Nie. Nie wiem, kiedy ona się pojawi, ale chyba 17 lutego. Ale nie wiem. I wczoraj, tak, wczoraj był sekretny admin abuse. Chciałem dla was go nagrać, ale no wiem, że był ten, ale nie udało mi się go nagrać i mnie wywalało z serwerów i nie byłem na nim. Tylko zabrałem sobie tam Lucky Bloki, tako, los i tam inne. Kletaj. Ale tam, widzowie, był tysek, o, pralalitka do fusing. Dobra, widzowie, widzimy się, gdy ogarnę tą bazę.
Tralalita tralala.
I jeszcze łapa mi wyleciała. Tak więc, widzowie, widzimy się, gdy ogarnę tą bazę. Tak więc elo, elo i miłego dnia.